Hejka kociaki, z tej strony xNyamekx, no i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj po prostu mam taki challenge, że jeśli się zdenerwuję albo wkurzę, albo właśnie coś w tym stylu, to będę musiał wydać sto tysięcy moich monet. No a po prostu bardzo bym nie chciał, ponieważ długo na nie zbierałem. No i po prostu też mi się wydaje, że jednak dosyć szybko zbankrutuję, no bo ja mam dość delikatne nerwy. No ale jeśli się jesteście do tego ciekawi, no to zapraszam was do oglądania. Dobra, na dobry początek sobie możemy przejść taki parkour normalnie chyba pierwszy właśnie z po wyszukiwaniu. No więc ja nie wiem, normalnie on nie wygląda na jakiś taki strasznie denerwujący, no ale dobra, może nie będzie aż tak źle, może po prostu uda mi się to przejść, no bo ja po prostu nie chcę wydawać sw- zbędnie swoich pieniędzy po prostu na jakieś rzeczy, których raczej nie będę używać. No ale w sumie na potrzeby odcinka to chyba w sumie mogę wydać, chyba raczej się nic takiego ciekawego nie stanie. Poza tym i tak ostatnio nie ma żadnych ciekawych aktualizacji, nic, tylko jakieś po prostu głupie zwierzaki dodaję, które normalnie już wcześniej były. No mi się po prostu ich nie opłaca kupywać, więc naprawdę to jest słabe. No ale dobra, sobie lecimy właśnie z takim fajnym parkurkiem normalnie. Bardzo ładne są te takie gwiazdki, naprawdę bardzo on mi się podoba. Dobra, sobie lecimy teraz tutaj dalej, no i po prostu to jest strasznie wysokie. No ale też chyba raczej nie będę tego przechodzić w nieskończoność, przynajmniej mam taką nadzieję, no bo ja nie lubię, kiedy parkury są strasznie długie. Według mnie długi to już jest, kiedy trwa więcej niż trzy minuty, normalnie wtedy to już są raczej dosyć długie. No ale dobra, więc tak. No więc też mam niedługo też właśnie wracamy do szkoły, więc mam nadzieję, że u was normalnie wszystko dobrze w tej szkole. Właśnie u mnie jakoś też, właśnie jakoś się cieszę chyba w sumie, że wróciłem, nawet jest dosyć fajnie. Może zrobię nawet film z tego, jak normalnie jakiś taki mały story time, żeby normalnie wam opowiedzieć, jak to u mnie wyglądało, nie wiem, kogoś by to może ciekawiło. Ale ja może, na, może coś takiego w sumie nagram, nie wiem. I tutaj witam również Jaś, Fasola i Teddy. Sobie przechodzimy taki parkurek normalnie. Dobra, jesteśmy chyba w połowie, no bo jest tutaj kryształ. No i normalnie tak mi się wydaje, że chyba to jest właśnie, jesteśmy w połowie. No ale dobra, właśnie tutaj jeszcze mamy taki portalik. No i teraz będą takie sobie łatwe skoczki. To normalnie taki trochę łatwiejszy odcinek normalnie tego parkura. No ale dobra, w ogóle to mi się dosyć przyjemnie nagrywa ten film normalnie. Chyba muszę nagrywać więcej challenge, no bo ostatnio nie tylko jakieś testy, albo aktualizacje, albo po prostu tajemnice, no i normalnie tylko tym ostatnio żyje mój kanał. No a po prostu też trzeba robić jakieś właśnie challenge, jakieś tam nie dotykaj koloru, nie mów czegoś tam, zrób coś tam, no bo po prostu zginę to już jest nudne, każdy już oglądał i widział zginę, ale po prostu nie wiem, ludzie cały czas dają na to bez przerwy pomysły, no i po prostu to już jest nudne, więc naprawdę jak ja proszę o jakieś pomysły na filmy, to nie musicie pisać pomysłów na zginę, no bo to już jest nudne dosyć i po prostu już większość osób to nagrywało, na przykład nie wiem, że zginę pokazuje twarz i właśnie coś w tym stylu to już było z miliardy razy, więc więc jak chcecie, to piszcie jakieś pomysły na, nie wiem, na nie dotykaj koloru, na zrobię coś tam, albo w ogóle na właśnie, jak widzicie po tytule, na wkurzę się. No i teraz jeszcze mamy jakąś drabinkę, więc normalnie możemy się tak wybić od tej trampoliny, no i sobie tak doskoczyć normalnie, więc może jakoś się uda. Dobra, normalnie przeszedłem już to tutaj i no aha, Normalnie po, tym, po czymś takim trzeba przejść. No ale ja sobie przejdę po tym, dobra, żeby normalnie było o wiele łatwiej. Może nawet mi się uda to przejść, dobra. I teraz już sobie można się w sumie tutaj wybić. No i naprawdę bardzo superowo przeszedłem pierwszego parkurka, więc widzimy się na kolejnym. Dobra, teraz sobie właśnie wziąłem taką wielką, niemożliwą wspinaczkę. Po prostu od zawsze to jest moja wielka trudność, no ale może mi się teraz uda, no bo nie wiem, trzeba się nie poddawać, trzeba po prostu być, jak już to mówiłem wiele razy, że trzeba być twardym jak żelki z Biedronki, że normalnie to jest zasada przeżycia w życiu. No ale jednak po prostu jestem nubem w to, chociaż może jednak mi się uda, trzeba się przełamać i dać sobie z tym radę, no bo jakby po prostu trzeba pokazać, że jest się jak żelki z Biedronki. Po prostu to jest taki piękny mem, jak normalnie nie wiem co, ale naprawdę muszę się przyznać, że on jest wspaniały. Dobra, teraz wyżej. Och, po prostu ja się... Naprawdę to jest... Aż mi ciśnienie skacze. Nie tylko nerwy normalnie moje się szarpią, ale ciśnienie też. O dobra, udało się. Tylko że co tutaj teraz? Chyba tam trzeba skoczyć trochę wyżej, trochę wyżej. Po prostu gdyby tutaj wrócił świat V I P z chyba dziewiątego sezonu. Przepraszam, jeśli słyszycie dziwne dźwięki, no ale po prostu czasami mi tutaj koty coś wariują normalnie, tak czasami bywa. To ja normalnie, omg, udało mi się to przejść, więc normalnie ja żyję. Znaczy chyba i przeżyję to, albo i nie. Dobra, teraz sobie wziąłem taki parkour w stylu Ninja Warrior, no bo na po prostu na miniaturce to on wyglądał strasznie irytująco. No właśnie ja takich szukam, żeby normalnie sobie przeżyć jakoś. Dobra, mamy kryształ. No i tam będzie teraz jakieś skakanie z drabinami, no nie wiem, czy mi się uda to przejść, ale dobra, spróbujemy przynajmniej. No i teraz na takie coś, aha, Boże, po prostu nawet nie wymierzyłem w to dobrze, więc naprawdę ja sobie gratuluję, jestem w pro w tą grę, polecam. W ogóle szkoda, że nie wrócił jakiś fajny świat, o, ej, to jest dobra metoda, żeby tutaj sobie trochę dalej skoczyć. W ogóle szkoda, że nie wrócił jakiś świat V I P, no to tam też taki fajny, w sensie, bo z drugiego sezonu to on jest dosyć łatwy. Chociaż może tam sobie pójdziemy, nie wiem. Dobra. No i sobie teraz trzeba zrobić chyba jakiś taki duży skok aż do tego czegoś. Aha, dobra, dobra, może, może obejmiemy to inną taktyką, no jak mi się nie uda, to raczej sobie wy-, wyjdę stąd. No ale po prostu już tam przed chwilą coś mówiłem, ale zapomniałem. Dobra, mamy sobie taką taktykę, że skaczemy na to takie drugie. Aha, super, po prostu naprawdę nie potrafię trafić w to, jestem taki pro w tą grę, mówię wam, że co? Naprawdę, co? Ja nie wierzę w to. Naprawdę to, to było takie głupie zginięcie, że szkoda gadać. Duszę się, no to jest trudne, bardzo to jest trudne. Ja myślałam, że to jest takie łatwiej, że sobie to przejdę normalnie dosłownie z palcem w nosie, a tu co, po prostu to jest jakaś masakra. Dobra, tam skaczemy, płaczę, o. I teraz tutaj, no i sobie tak lecimy właśnie y, na dół, no i super, tak, po prostu tam się w ogóle nie da doskoczyć, polecam. No ale dobra, teraz sobie tak zesko- tutaj leci. Co? Po prostu chyba zaraz coś mnie trafi.
Dobra, długo czegoś szukałem, no ale zauważyłem, że nadal nie mam niebieskiej bramy, no to ona kosztuje idealnie sto tysięcy. W ogóle to zobaczcie, jaką mam śmieszną liczbę, dziewięć dziewięć siedem dziewięć siedem dziewięć monet. No ale teraz ją zepsuję, kupując tą bramę. No i dobra, super, mamy bramę. No i no niestety wydane pierwsze sto tysięcy. Dobra, ten parkour który akurat już może mnie zdenerwować, no bo po prostu to jest właśnie taki test na precyzję. No po prostu jeszcze nie dość, że tutaj są wieże Tesli, to są te właśnie, cokolwiek to jest, tylko czekaj, jak to się nazywa, przyspieszaczki? Nie wiem. Ale dobra, mamy tutaj już właśnie tak, sobie wskaczemy tutaj, no kurde, dlaczego akurat teraz wziąłem ten głupi kryształ normalnie? Może gdybym się najpierw uzdrowił, a potem wziął ten kryształ, to byłoby na pewno znacznie lepiej, ale, no ale dobra, już tam trudno się uzdrowmy i bardzo superowo. Sobie tak się uzdrawiamy, no i lecimy dalej. No, płaczę? Dobra, pominąłem tą fascynującą część, jak się uzdrawiam normalnie, bo wiem, że po prostu to nikogo nie ciekawi chyba, jak sobie stoję na klockach i mi normalnie H P się dodaje. No ale dobra, no nie, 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 no chyba sobie żartujecie. Jak ja mam to przejść, skoro tu... No płaczę, to jest chyba niemożliwe, naprawdę. Wydaje mi się, że ten parkour jest raczej niemożliwy niestety. No ale nie, no po prostu to jest raczej niemożliwe, tam się w ogóle nie da zaskoczyć, ja stąd idę sobie, pa. No i dobra, chyba na sam koniec będzie taki czarny parkour, normalnie jakiś... Ojejku, to rzeczywiście tutaj, żeby się normalnie... No płaczę, Boże, jak ja się mam tutaj wcisnąć chyba, ale chyba jednak się da, dobra. Tak normalnie tutaj sobie, no i jednak się udało, no i teraz mamy... No Boże, świe... no płaczę, ojejku. Ale ja noob jestem normalnie w tą grę, mówię wam. Więc mi wy nie piszcie na czacie, że ja pro jestem, bo naprawdę jestem taki noob w tą grę, że och. Dobra, i teraz normalnie taka niespodzianka tutaj była, że naprawdę, rzeczywiście to jest na nerwy niezłe. No i co? Jejku, co, co to w ogóle... Serio? Chyba sobie żartujecie, normalnie jestem w szoku. W ogóle nie sądziłem, że to jest taki... To, jest, to akurat już jest chyba parkour dobry na nerwy. Tamten mnie nie wnerwił, ale po prostu bez sen-, jak się czegoś nie da przejść, bo się po prostu nie da, no to po prostu mnie to tak bardzo nie denerwuje. No ale kiedy po prostu jest coś takiego właśnie w tym stylu, no to nie wiem, to jest już dosyć właśnie słabo. Dobra, bierzemy sobie kryształ, no i sobie zobaczmy, to jest tutaj te prawe. Ojejku, nie, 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 no proszę mnie tutaj nie... Serio? Naprawdę żaluwa jakaś. Dobra, z tego co pamiętam, to tutaj jest prawy, tutaj ten będzie, a tutaj będzie który? Chyba ten. O dobra, udało się. I teraz jeszcze który tutaj będzie? Dobra, tutaj będzie ten. No nie, nie mówcie, że labirynt. Co tu, co, co tu jest? Co tu? Aha! Naprawdę jakieś dzi-, to jest dziwne, co to jest? Tutaj są chyba jakieś normalnie... Tutaj są chyba klucze. Ja nie wiem, nie wiem, co, co to... Aha, bo to nie ma sensu w ogóle. To w ogóle naprawdę nie ma sensu, ale dobra, sobie weźmy to, te jagódki piękne, fajne. Dobra, no nie, no, Jezu, jeszcze raz, jeszcze raz sobie weźmiemy tutaj normalnie. No i sobie bierze-, no aha! Boże, już to naprawdę irytuje, serio. Yy, więc, o dobra, lecimy sobie tam jeszcze. No nie, no naprawdę dość.
Dobra, znowu się zdenerwowałem, więc po prostu sobie muszę kupić kolejne jakieś rzeczy. Teraz zdecydowałem się na przedmioty dolne. No i teraz sobie kupię właśnie przedmioty takiego misia, normalnie hura, zawsze marzyłem o tym, żeby zostać niedźwiedziem. No i jeszcze sobie kupię właśnie y, jakąś taką jedną rzecz za pięćdziesiąt tysięcy. No i to jest właśnie ten taki Mechlex, on się nazywa chyba, gdzie to jest, po prostu sobie kupię taki model za pięćdziesiąt tysięcy. No po prostu naprawdę ucierpiałem na tym odcinku strasznie przez te monety i w ogóle. No ale dobra, mamy sobie te przedmioty dolne, w ogóle chyba tego nie będę używać, no ale na potrzeby filmu. No ale w każdym razie bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu, kociaki, mam nadzieję, że on się Wam spodobał. No i że po prostu zostaniecie ze mną na dłużej, no bo jakby, nie wiem, chcę w tym roku wbić pięć tysięcy subskrypcji, może się uda. No więc w każdym razie już i tak Wam bardzo dziękuję za oglądanie, no i pa pa!